Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dzisiaj dla Was oczywiście z kolejną nowością w naszej ofercie. Tym razem mamy coś z motocykla turystycznego, coś z takim zacięciem faktycznie nawet, żeby zjechać z drogi asfaltowej. Jest to nic innego jak Honda VFR 1200 model CrossTourer. Motocykl z 2013 roku, no ale przede wszystkim to, na czym Wam najbardziej zależy i to, dlaczego uważam, że ten motocykl też tym się wyróżnia, że to jest motocykl całkowicie bezwypadkowy, z oryginalnym przebiegiem i też z bardzo fajną historią. Więc jeżeli szukacie czegoś sprawdzonego i pewnego, to usiądźcie sobie wygodnie. Ja zapraszam Was na krótką prezentację właśnie z VFR-ką w roli głównej. No i zobaczcie sami, Honda VFR 1200X, czyli tak zwany model CrossTourer. Motocykl, który wbrew pozorom nie uchodzi za jakiś taki bardzo popularny, chociaż po części się trochę temu dziwię, bo faktycznie jeżeli sobie powertujecie po opiniach użytkowników w internecie, nie nawet suche dane, tylko faktycznie gdzieś tam do tych osób się dokopiecie, którzy ten motocykl mają, jeździli i zrobili im parę dziesiąt tysięcy kilometrów, to faktycznie ku temu motocyklowi jest bardzo mało negatywnych słów. Naprawdę wszyscy ten motocykl polecają. No i myślę, że jest to taki, można powiedzieć, w moim przynajmniej odczuciu, taka łagodniejsza wersja Hondy Afryki, jednocześnie z takim bardziej skierowaniem na drogi asfaltowe. Podobno rzeczywiście bardzo dobrze się to sprawuje, nawet w tych wyższych prędkościach. Fajnie odsuwa nam wiatr, jednocześnie 130 koni, no to już jest taka moc, którą faktycznie można sobie dziabnąć. No i też wygoda dla dwóch pasażerów, jeżeli mamy zestaw kufrów, myślę, że śmiało w jakąś dalszą trasę można się wybrać. Chociaż też dorwałem się do jednego użytkownika, który mówił, że po zdjęciu kufrów, no to ten motocykl wciąż jest na tyle w miarę zwinny, że da się nim całkiem sympatycznie przejeżdżać także po mieście, więc myślę, że można się chyba w tym motocyklu zakochać i troszeczkę, że tak powiem, uznać go za taki pojazd bardzo uniwersalny i do jakichś takich dalszych wycieczek i do faktycznie kręcenia się wkoło komina. No, z jedynych wad, jakie faktycznie wyczytałem, no to spalanie potrafi być spore, no ale czy na tym spalaniu rzeczywiście nam tak bardzo zależy? Jednak jeżeli w głowie jest przygoda, no to faktycznie CrossTourer myślę, że mógłby fajnie wpasować się w Wasze oczekiwania. No ale tym bardziej myślę, że o samym motocyklu no faktycznie możecie się naczytać, no ale myślę, że Was interesuje ten konkretny egzemplarz, który tutaj stoi. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to już Wam do tego egzemplarza śpieszę z jakąś opowieścią. Zacznę od tego, dla tych, którzy nas jeszcze nie znają, MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli. Oczywiście, ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i tak naprawdę tych motocykli na tym naszym dywanie, wbrew pozorom od całkiem niedawnego początku nagrywania, czyli tam niecałe 2 lata chyba nagrywamy, no to już tych filmików jest ponad 700, więc faktycznie te liczby już robią wrażenie. No i to też jest pole do popisu, pole też do nauki, pole też do jakby coraz większej wiedzy, no i też do uczenia się, że jednak Z roku na rok tą poprzeczkę trzeba podnosić. No i na dzień dzisiejszy myślę, że jest ono już naprawdę bardzo wysoko, bo każdy motocykl, który tutaj prezentuję Wam na dywanie, to jest moim zdaniem taka najwyższa półka motocykla. Pod takim względem, że to jest najlepiej zachowany, najfajniejsze z reguły są przebiegi, najfajniejszy stan zachowania, przede wszystkim bezwypadkowy i po serwisie, bo myślę, że to też jest coś, za czym, że tak powiem, każdy goni, żeby z motocyklem po prostu nie wpaść na minę, bo też wiem, jak to jest, w Polsce brzydkich motocykli nie ma, wszystkie są ładne, wszystkie są po serwisie, wszystkie są bezwypadkowe, no a jak przychodzi to do czego, to się okazuje, że rzeczywistość jest zupełnie inna. No i mimo, że czasem ceny faktycznie tych motocykli, które my Wam prezentujemy, to nie są jakieś okazyjne absolutnie, no ale jeżeli chcecie kupić coś fajnego, jesteście już znudzeni szukaniem, no to myślę, że jest to dobry moment i też dobry przykład motocykla, który Wam to przekonanie, myślę, że zmieni. Słuchajcie, Honda VFR 1200X, która stoi przed Wami, to jest motocykl z 2013 roku, chociaż pierwsza rejestracja była jeszcze w listopadzie 2013 roku, więc można uznać, że to jest końcówka tego 2013 roku. Motocykl o mocy 130 koni mechanicznych, więc naprawdę jak na motocykl, bym powiedział, z takim zacięciem turystycznym, no to już jest całkiem sympatyczna moc, no ale myślę, że przede wszystkim to, co jest ważne, punkt numer 1, motocykl jest całkowicie bezwypadkowy. No i to jest słowo, którego się nie boimy, które napiszemy też na fakturze, jesteśmy tego w zupełności pewni. Co za tym idzie, na motocyklu nie widać żadnego śladu wypadkowości, więc cały jest też tym samym w oryginale. Wszystkie kolorowe elementy, które są na motocyklu, są fabryczne od nowości, czy to błotnik, czy te wszystkie boki, czy zbiornik paliwa, czy gdzieś tam jakiś tył motocykla, to wszystko jest fabryczne od nowości, w fabrycznym lakierze, z fabrycznymi naklejkami i tak dalej. Tutaj to samo, to wszystko jest seria. Gdzieś tam wiadomo, jakiś tank dołożony, ale to wszystko jest fabryczne i wygląda ładnie. No to, że jest fabryczne, to jest jedno, ale można ten motocykl obejść sobie dookoła i musicie uwierzyć mi na słowo. Jeżeli nie chcecie uwierzyć na słowo, to Was zapraszam do nas, do Żardowa, ale naprawdę ten motocykl jest tak fajnie zachowany, że myślę, że obchodząc go dookoła, ciężko będzie Wam, nie wiem, tu tam podejść do czegoś i powiedzieć, o, tu jest jakiś odprysk, nie widziałem tego. Naprawdę jest bardzo ładnie zachowany, jak na jakby wciąż to by nie było motocykl, który ma ponad 10 lat, no to wygląda to, myślę, że bardzo dobrze. No i myślę, że oprócz jakichś takich naprawdę turbo małych rys eksploatacyjnych, chociaż też ciężko chyba je dostrzec, bo sam zbiornik paliwa myślę, że nie ma żadnych. Tutaj owiewka po lewej stronie też nie. Gdzieś tam tu może na gmolu minimalne takie, zobaczcie, tutaj otarcie, ale to wciąż nawet nie jest ślizg, to jest gdzieś tam jakieś parę zadrapań, czego na kufrach w ogóle nie widać, ale do nich też zaraz dojdę. Czy błotnik z przodu, czy cała przednia czasza, szyba, lampa, to wszystko naprawdę jest bardzo dziewicze. No i myślę, że Wy też to dostrzeżecie i docenicie.
bo wygląda to naprawdę dobrze. No ale pomijając jakby też takie kwestie tych jakby owiewek, no ale zaglądając nawet gdzieś tam pod spodek motocykla, gdzieś tam przyglądając się obręczom, szprychom, tutaj czy chłodnicy, czy sam silnik, zobaczcie, to naprawdę wszystko wygląda, ja bym powiedział, świeżo. To nie jest gdzieś tam jakieś zamęczone, te śrubki nie są jakieś, nie wiem, utlenione, skorodowane, nie wiadomo co, gdzieś tam czy tu przy setach, czy sam tłumik. To jest po prostu świeży motocykl i moim zdaniem wygląda to naprawdę, jest zachowane to na wysokim poziomie. Chyba gdzieś tam jeszcze z takich detali to o, w tym miejscu jednym jest taki delikatnie zaciągnięty fotel. No ale to też myślę, że jest jakiś tam na całokształcie rysa na szkle i faktycznie drobny detal, bo całokształt, tak jak Wam wspominam, wygląda bardzo, ale to bardzo dobrze. No tym bardziej z motocykla myślę, że to, co jest też ważne, bo to, że jest bezwypadkowy, to jest taki filar, na którym jakby musi nam zależeć. Już pomijam kwestię oczywiście ramy i zawieszenia, bo to jest wszystko fabryczne od nowości, też nieprostowane, niekombinowane i ręczę za to, że ten motocykl jest prosty i bezpieczny. Nie może być absolutnie inaczej. A drugi, myślę, że całkiem ważny aspekt to to, że motocykl moim zdaniem jest z niskim przebiegiem. No i tu oczywiście, jeżeli mówimy o turystykach, no to niski przebieg to zawsze jest pojęcie względne, dla każdego pewnie to znaczy co innego. No ale zobaczcie, motocykl ma na blacie 46 390 km od nowości, co moim zdaniem jak na motocykl turystyczny 10-letni jest naprawdę małym wynikiem, tym bardziej, że gdzieś tam jak się zapętliłem w jakichś tam informacjach odnośnie tego modelu w internecie, no to faktycznie niejednokrotnie ludzie mówili, że jeżdżą maszynami, które mają już po 150 tysięcy kilometrów przebiegu i ten motocykl dalej daje radę, no to tutaj 40, myślę, że trzeba to traktować jako taki drobny rozbieg. No ale kolejna rzecz, bo przebieg na blacie, wskazanie drogomierza, jak to niektórzy mówią, to jest jedno, ale to, żeby ten przebieg był oryginalny i autentyczny, to też jest druga bardzo ważna kwestia. No i tutaj z pomocą przychodzi nasz zestaw dokumentów, które poprzedni właściciel do tego motocykla uzbierał. No i faktycznie zobaczcie sami, trochę tego jest. Jak gdzieś tam się fajnie zagłębimy, to naprawdę można tu znaleźć całkiem fajną historię różnych tam nawet serwisów. Zawsze są daty i przebiegi wpisane. No i widać, że tutaj oszczędzania absolutnie nie było. Zobaczcie tutaj chociażby dla przykładu faktura z 2022 roku, czyli 2 lata temu. Motocykl miał tutaj 42 470, więc chyba tam 4000 mniej. No i faktura jakaś na 900 euro. Tutaj mamy fakturę z 18 roku na 400 euro. Tutaj jakaś faktura znowu na 400 euro, więc faktycznie z 18 roku. Więc faktycznie trochę tych faktur różnych jest, jak sobie tak to przewertujemy. Ale myślę, że też takich najfajniejszych dokumentów to zobaczcie, potwierdzających ten przebieg. Mamy wyciąg z ostatniego badania technicznego, jeszcze zrobionego na terenie Niemiec i to myślę, że też jest dla przykładu i dla potomnych, bo wszyscy się tam czasem zbytują, że motocykl bezwypadkowy, no i jednak ciężko w to uwierzyć, bo ci handlarze różnie do tego podchodzą. No tutaj macie, zobaczcie, dzisiaj jak to nagrywamy, to mamy początek maja, można powiedzieć, no i ostatni przegląd techniczny tego motocykla na terenie Niemiec był 17 kwietnia, I wtedy miał 45 609. Tak naprawdę, no, można powiedzieć, niecały miesiąc temu motocykl był na badaniu technicznym jeszcze na terenie Niemiec. To badanie oczywiście przeszedł, więc to też jest fajne potwierdzenie tego przebiegu, że po przyjeździe do Polski nic mu się nie zmieniło, więc nie ma w pamięci, nie wiem, 30 czy 40 tysięcy. Niektóre serwisy też są wpisane normalnie w książkę serwisową, taką hondowską. No oczywiście do motocykla mamy też taką oryginalną książkę serwisową od początku gdzieś tam na 1000, na 14, na 27, na 34, na 42, czyli ten duży serwis, który był robiony na te 800 euro, więc też jest tutaj fajnie wpisane. Ale myślę, że też z ważnych rzeczy to jest też to, że my do motocykla dajemy teraz swoją książkę serwisową z obecnym przebiegiem, no bo mamy takie podejście, że każdy motocykl, który tutaj trafia, no to przychodzi jednak też taki nasze takie szybkie sprawdzenie, jeżeli my widzimy, że coś trzeba poprawić, wymienić, to robimy to my już z góry. No i na dobrą sprawę, moim zdaniem przy tym motocyklu jedyne co wypadało zrobić to serwis olejowy, więc macie oczywiście zalany nowy olej w silniku, zalany motulem, nowy filtr oleju i tak naprawdę moim zdaniem tyle wystarczyło, żeby ten motocykl na dzień dzisiejszy był bez wkładu finansowego. Opona przód, opona tył, myślę, że śmiało jeszcze do zostawienia. Tarcze z przodu, klocki w porządku, tylny hamulec tak samo, z tyłu mamy kardana, więc nie ma się do czego tam przyczepiać. Zawieszenie suche, nie cieknie. No a z silnika żadnych niepokojących dźwięków, tym bardziej, że w ogóle ja myślę, że Honda tutaj naprawdę fajną robotę zrobiła, bo ten silnik pracuje bardzo komfortowo, jest bardzo miły dla ucha. Naprawdę sami się zaskoczycie, że to jest taki całkiem sympatyczny bardzo wydźwięk i te uszy naprawdę, że tak powiem, cieszą się z tego, co słyszą. Do motocykla oczywiście parę fajnych homologacji. Na terenie Niemiec jest taka zasada, która w Polsce zupełnie nie obowiązuje, że tutaj na każdą zmianę, jaka jest, no to oni zbierają jakieś te homologacje, czyli dopuszczenie do ruchu. No i faktycznie mamy tutaj na pokładzie parę takich nietypowych dodatków, chociażby w postaci szyby i deflektora. Macie szybę MRA plus deflektor, więc też jakiś taki bajer, zestaw grzanych manetek, także z regulacją działające, sprawne. Na pokładzie też macie jako akcesorium, ale to chyba już wychodzi oryginalnie z Hondy, w sensie nie jest fabryczne, ale już to jakby bajer hondowski. Macie tutaj dołożony taki jakby gmol ochraniający przód motocykla z dodatkowymi LEDami, które zamontowane są po bokach. I faktycznie fajnie jest też to, że ten przycisk do tego LED bara całego jest jakby wkomponowany fajnie w oryginalne guziczki tutaj w tym miejscu i jak najbardziej zobaczcie, fajnie to działa. Teraz mamy zwykłe światła, dopalają się LEDy, już mamy fajnie odcięte światło. Bardzo fajnie to na drodze po zmroku wygląda, więc tutaj też myślę, że sympatyczna sytuacja. No macie oczywiście jakąś ładowarkę, możecie sobie w każdej chwili dołożyć stelaż pod nawigację czy pod telefon, więc ładowarka jest na miejscu. No i zestaw kufrów, ale także hondowskich, które to, co jest myślę, że mega ważne, że są otwierane tym samym kluczykiem co stacyjka, więc to też fajny temat, że wszystkie kufry w tym samym zamku. Dedykowane, oryginalne hondowskie kufry. Myślę, że zawsze najfajniej siedzą. No i też swoje kosztują, więc to wcale nie są jakieś tam tanie akcesoria.
No i to wszystko sprawia, że myślę, że to jest mega fajna oferta. Jeżeli szukacie czegoś naprawdę sprawdzonego, fajnego, to zapraszam Was serdecznie do nas do Żardowa. Potwierdzicie sobie to wszystko, co Wam mówię. Będziecie mogli usiąść, przymierzyć się, przejechać, więc zapraszam Was serdecznie. Ale pamiętajcie też, że jeżeli nie chcecie do nas przyjeżdżać, nie wiem, macie za daleko, nie macie transportu, nie chce Wam się, to jest żaden kłopot, wystarczy, do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście, my Wam transport tego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, to Wy z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam transport tego motocykla, całą resztę za maszynę dopiero na miejscu u siebie pod domem. Jak my już do Was z tym motocyklem przyjedziemy, wy sobie go obejrzycie, sprawdzicie, jak wszystko będzie no to dopiero wtedy za niego płacicie. Więc myślę, że to jest całkiem uczciwa oferta w obie strony. Gorąco do niej zachęcam i zapraszam. Pamiętajcie, że my przygotowujemy Wam ten motocykl także pod takim kątem dokumentowym, czyli Wy po zakupie pójdziecie prosto do Wydziału Komunikacji go rejestrować i całkowity koszt rejestracji to 120 zł plus ubezpieczenie. Więc żadnych innych opłat już do tego motocykla nie ponosicie. To też myślę, że jest całkiem sympatyczna sprawa. VIN do motocykla jest zamieszczony w ogłoszeniu, więc jeżeli słyszycie bezpośrednio z YouTube'a, no to warto wejść w opis. Tam jest link do ogłoszeń i w ogłoszeniu w opisie jest też numer VIN. Możecie sobie to sprawdzić, skontrolować. Tutaj też nie ma żadnych tajemnic. No i co? Jeszcze tylko podpowiem, że można motocykl kupić na raty. Jeżeli gdzieś tam też nie chcecie całej sumy, że tak powiem, angażować, to też można sobie to jakkolwiek podzielić. No i co? Przekręcam kluczyk, kluczyki oczywiście dwa. Czerwony guzik w dół. Klikam zapłon.
No myślę, że chyba więcej nie ma co dodawać. Zapraszam Was serdecznie. No i mam nadzieję, że niedługo do usłyszenia. Może nawet do zobaczenia. Lewa w górę. Trzymajcie się ciepło. Hej!